Najlepszy serwis. Zaraz wam pokażę, jak się kaszle. Kolejna modyfikacja modułu. Legalna hulajnoga, żeby nie było. Powiesz mi tylko, kiedy mogę, dobra? A nie widać, kurczę. Trzymasz, wariacie? Zdejmę koszulkę. Z takiego przyspieszenia trzeba się rozebrać. <laughs> Żeby mi koszulki nie porwało. Czekaj. Muszę założyć to tutaj. Patrz teraz, czekaj. Włączasz turbo? Ty trzymasz ją? Bo szarpie. Czekaj, pach. Ty kurwa, patrz jaka rura. Dobra. Odpalam, panowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No jest 186. No i wszystko. Dziękuję. Przednie hamulcem hamowałem tylnie koło, nieźle. Ja jestem zadowolony z tego serwisu. Jedyny słuszny. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiamy serdecznie. Bye bye.